Dzień dobry, cześć, czołem, nazywam się Łukasz Marks, prowadzę na YouTubie kanał Wywiady na rowerze, no więc jestem, można powiedzieć, youtuberem. Skoro jestem youtuberem, to nie mogę tak po prostu zacząć filmować, tylko muszę najpierw wygłosić żelazną formułkę, to znaczy tak, proszę Was o subskrypcję, proszę Was o komentarze, proszę Was o lajki, no bo to mnie podbija w tych algorytmach YouTube'a i staję się lepszym youtuberem. A dla Was jest taka uwaga, że jeżeli weźmiecie dzwoneczek i wciśniecie, to wtedy powiadomienia będziecie mieli włączone, tak? I wtedy nie przegapicie żadnego z moich fantastycznych filmów i Wasze życie będzie lepsze. No dobra, no to wygłosiłem formułkę, to czas się zabrać za prawdziwy film. Dlaczego ja w ogóle się za to zabrałem, tak? Bo, bo no właśnie, dlaczego ja się ośmielam w ogóle Was pouczać i dlaczego się ośmielam tutaj w internecie publikować jakieś rzeczy, które dotyczą tego, jak kręcić filmy? Ja jestem amatorem, tak? Ja nie ukrywam, że trzy lata temu dopiero zacząłem kręcić. Leszek Pachulski kiedyś do mnie zadzwonił, mówi, ty, wskrzeszam Transkarpatię, by przyjedź, ty masz elektryka. Ja mówię, a co elektryk? To będzie jakaś kategoria. Nie, masz elektryka, to będziesz kręcił filmy. Wręczył mi kamerę, przypiął mi ją, przypięliśmy ją do roweru, no i zacząłem kręcić filmy, tak? Nie mając zielonego pojęcia ani o kręceniu filmów, ani o, o posługiwaniu się aparatem fotograficznym zresztą też. No i <laughs> nakręciłem coś tam, tak mnie to za, zajaw, tako, takiej zajawki dostałem i ta zajawka trwa do dzisiaj, że kręcę te filmy teraz ciągle, jeżdżę na różne zawody, takie śmakie i owakie i kręcę, tak, rozmawiam z wami, robię to przy pomocy czterech kamer, więc też mam różne doświadczenia z kątami, z ustawieniami, z zaczepami i popełniłem całą masę błędów, tak na setki, więc po prostu chciałem <laughs> ty, tymi błędami się z wami podzielić, bo lepiej się uczyć na cudzych błędach, czyli na jakichś błędach youtuberów. Ja też próbowałem. Jestem też takim człowiekiem trochę, można powiedzieć, znikąd, to znaczy nie, nie kończyłem żadnych szkół filmowych ani niczego, no więc też rozumiem, jak czujecie się, jeszcze pamiętam, jak się czułem w momencie, kiedy pierwszy raz wziąłem taką kamerę albo drugi raz do ręki. To jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że ja oprócz kręcenia filmu zajmuję się też dość sporo obróbką i to nie tylko swojego materiału, ale też waszego materiału. Czyli widzę, co wy kręcicie i jak kręcicie. I taka refleksja mi się natychmiast nasuwa. Przy pomocy bardzo niewielkich zabiegów można by ten wasz materiał bardzo, bardzo poprawić. No i niestety trafia się materiał i szkoda waszego wysiłku, który jest naprawdę bardzo źle nakręcony i w związku z tym też potem bardzo trudny w obróbce i właściwie to nie bardzo wiadomo do końca, co z tym materiałem zrobić. Także takie przypadki też są i myślę, że kilka rad na ten temat pozwoli Wam uniknąć takich największych wpadek. Powiem tutaj takie dwie anegdotki, znaczy właściwie jedną anegdotkę, tylko w dwóch wersjach i ona będzie potem nam towarzyszyć przez całe filmy, ale ona dość dobrze obrazuje problemy, o których tu będziemy rozmawiać. Jesteśmy z kolegą na Turbaczu. Kolega postanowił pobić rekord zjazdu, szybkości zjazdu z Turbacza, tam jakiegoś koma na Strawie czy coś. No i oczywiście jeszcze w międzyczasie przy tym zjeździe postanowił walnąć dwa salta. No i prosi nas o nakręcenie tego. Tak? I no oczywiście jedziemy, dojeżdżamy na dół z tym kolegą i No i tu ta anegdotka będzie miała dalszy ciąg, ale najpierw powiem drugi wariant tej anegdotki. No jesteśmy, mamy koleżankę, yy, przedstawiliśmy się jako filmowiec, no więc od razu mamy parę punktów do przodu. No i jedziemy z tą koleżanką tam gdzieś na wycieczkę. Tutaj Spisz, Pieniny, Tatry, no w ogóle widoki zapierają dech w piersiach, pogoda piękna, koleżanka mówi, no to proszę nakręć mnie tutaj na tle Tatr, jeździ w lewo, w prawo, my kręcimy, super. No i potem, i właśnie. No i co potem w obu przypadkach? Prawo Murphy'ego pierwsze mówi tak. Najlepsze ujęcia zawsze kręcone są wyłączoną kamerą. Drugie prawo Murphy'ego, a właściwie poprawka do pierwszego prawa Murphy'ego mówi, jeżeli kamera była włączona, to była tak źle ustawiona, że i tak materiał się do niczego nie nadaje. Trzecie prawo Murphy'ego, a właściwie druga poprawka, mówi, że jeżeli kamera była włączona i dobrze ustawiona, to na pewno się nie zapisało na kartę. Czwarte prawo, czy trzecia poprawka, mówi, że jeżeli kamera była włączona, była dobrze ustawiona i zapisało się na kartę, to potem przy przegrywaniu na komputer i tak się spierdzieli. Ja chciałbym zmniejszyć prawdopodobieństwo, że któryś z tych przypadków nastąpi, bo te przypadki często nie są spowodowane tym, że nie ukończyliście szkoły filmowej. Są spowodowane po prostu banalnymi błędami, których można uniknąć, jeżeli tylko czasami przynajmniej się próbuje o nich pamiętać. No i tu sobie teraz możemy wrócić do naszej anegdotki, tak? No, więc nasz kolega oczywiście jest wściekły, możemy go namówić, żeby drugi raz pojechał i jeszcze raz to zrobił, to my to nakręcimy. No ale to albo nam się to uda, albo nie. No ale w każdym razie nasza opinia i, i poglądy kolegi na to, jakim my jesteśmy filmowcem, dramatycznie spadają. No podobnie jest z koleżanką. Koleżanka przestaje wierzyć w to, że jesteśmy filmowcem, więc od razu punkty spadają, robi się słabo, no i nie wiem, czy namówimy ją na drugą wycieczkę, żeby te wszystkie ujęcia jeszcze raz powtórzyć. Ja od razu mówię, że mam doświadczenia głównie z kamerami GoPro, tak? Z innymi kamerami nie mam doświadczeń, ale wiele ustawień, wiele rzeczy, o których będę mówił, jest uniwersalnych dla różnego sprzętu. Mam trochę doświadczeń z kręceniem telefonem i zrobieniem zdjęć oczywiście też, ale to nie są jakieś wielkie doświadczenia. No ale telefony są pod ręką, wiesz, też warto o nich wspomnieć. I rzeczy dotyczące takich czynności porządkowych, tam miejsca, kart pamięci i tak dalej są uniwersalne, więc każdy nawet niezależnie od tego, jaki sprzęt ma i jakim sprzętem zamierza kręcić, i tak coś z tego fajnego będzie mógł wyciągnąć. To są filmy dla, e, głównie skierowane do osób, które biorą kamerę czy telefony, no to telefony ma każdy, na wielodniowe wycieczki, będą tymi kamerami czy telefonami coś tam kręcić. Ale co jest, co, co jest jakby ważną cechą tego wszystkiego? To nie jest plan filmowy, my nie możemy ujęcia powtórzyć. No, nie możemy sobie powiedzieć, a było złe światło, to jeszcze raz kręcimy, albo obejrzymy materiał, powiemy, o kurczę, źle zoomowany, jeszcze raz lecimy. Nie, tutaj jakby pierwszy strzał musi być prawidłowy. Tak, tak samo trochę jak ja kręcę i robię z kimś wywiad, to przecież jeżeli uznam, że ten wywiad jest zły, to nie wrócę pod Grudziądz, nie poproszę go, ty słuchaj, pojechałbyś pod Grudziądz, jeszcze raz byśmy to nakręcili, tak? No takich cudów nie będzie. Więc to jest głównie materiał dla ludzi, którzy muszą za pierwszym razem coś nagrać i nie mogą, mogli tego powtórzyć, to po pierwsze, a po drugie dla tych, którzy no nie będą mieli dostępu, nie wiem, do komputerów, jakichś świateł i takich rzeczy, tylko po prostu gdzieś tam sobie będą na wycieczce czy na zawodach przez Polskę jechać.
To nie jest za bardzo materiał dla nerdów. Myślę, że nerdzi tutaj, którzy tam tacy, tacy fachowcy, co tam wszystkie fora na świecie znają i wszystkie pytania tam zadane we wszystkich możliwych językach na temat kamer GoPro i gdzieś tam potrafią z Indonezji ściągnąć jakiś serwis pack do kamery, który coś tam robi, no to myślę, że oni tam dużo tutaj się nie nauczą, no bo ja o takich rzeczach nie będę mówił, chociażby dlatego, że się na nich specjalnie nie znam, więc nie, nie będę tutaj... Oczywiście też są rzeczy, o których się tak do końca nie znam, ale z pewną miną oczywiście będę mówił, że się znam, ale, ale to, to, to tak zawsze w tych YouTube'owych filmach bywa, że troszeczkę też podkoloryzujemy. No i oczywiście też z pokorą tutaj to nie jest film dla absolwentów szkół filmowych i tych, którzy tam się kręcą wokół Oscarów, tak? No jak moje nazwisko gdzieś tam piszecie w internet i tam listę ludzi, którzy kandydowali do Oscara w kategorii zdjęcia, montaż czy coś, no to mnie tam specjalnie jakoś nie ma na tej liście, ale to, to są takie bardziej uwagi praktyczne, a nie jakie tam sceny, jakie światło, czy o której godzinie co kręcić i który, który kolor tam ubrania wychodzi najlepiej na jakim tle, a w ogóle to jak to zmontować tam green boxy, jakieś, jakieś, jakieś cuda, niewidy, maski i, i obróbka jak na Gwiezdnych Wojnach, czy Gwiezdnych Wojnach to dawno, a teraz jak na tam Grze o Tron czy coś. No to zupełnie nie dla takich ludzi jest też ten film, także żeby się ktoś nie rozczarował, że jeżeli będzie chciał się dowiedzieć, jak pożenić właśnie filmy w różnych świetle z dwudziestu kamer kręconych z, z drona i z tego, no to, to trochę film o tym raczej nie jest. Ale sądzę jednak, że wszyscy, którzy się posługują kamerami GoPro, niezależnie od tego, jak intensywnie to robią, jak długo, no to coś z tego będą mogli wyciągnąć i w ogóle wszyscy ci, którzy robią zdjęcia. I też będziecie na przykład wiedzieli, co zrobić, żeby na przykład ludzie, którzy obrabiają potem wasz film, na przykład tacy ludzie jak ja, mieli łatwiejsze życie i żeby lepszy materiał z tego wyszedł, bo to też, też jakby czasami się zdarza, że komuś ten film oddajecie, czy sami go y, obrabiacie i wtedy warto o pewne rzeczy zadbać, żeby ta obróbka była sporo łatwiejsza. Także to jest, to jest po prostu film dla normalnych, takich zwykłych zjadaczy chleba, takich jak ja, troszeczkę taki zjadacz chleba, który już coś tam łyknął, czy ty. Także to, to jest taki, taki poradnik dla, dla każdego, kto po prostu zamierza się z problemem kręcenia filmów czy robienia zdjęć jakoś zmierzyć. Będzie strasznie dużo banałów, tylko że tych banałów jest dużo i trzeba o wszystkim pamiętać. Są takie rzeczy, śmakie, owakie, więc ja tych banałów będę dużo opowiadał, licząc, że może coś wam w głowie z tego zostanie. Że kiedyś może, jak będziecie przystępować do ukręcenia najlepszego ujęcia w waszej historii, przypomnijcie sobie, a to taki facet tam w YouTubie dużo pieprzył, ale mówił że przede wszystkim, żeby sprawdzić, czy kamera jest włączona. No i <laughs> to właśnie chodzi mi o to, żebyście kiedyś taki przebłysk może mieli, to wtedy zawsze mniej tych scen nakręconych wyłączoną kamerą wam w życiu się trafi. No bo że się jakieś trafią, to, to, to jasne, no na tym polega żywot filmowca, że tak powiem. No i teraz rodzi się pytanie, jaki jest najbardziej zawodny gadżet podczepiony do kamery GoPro?
Jak myślicie? Ty jesteś tym najbardziej zawodnym gadżetem. No właśnie o to chodzi, że gdybym ja na jednej szalce położył wszystkie błędy, które popełniłem, a na drugiej szalce wszystkie błędy, które popełniła kamera, czyli wszystkie jej, nie wiem, zawieszenia się, skasowania yy, i tak dalej, i tak dalej, to ta szalka z moimi błędami to by urwała tą wagę i huknęła o ziemię. I dlatego oglądajcie mój poradnik. To jest właśnie poradnik o tym, jak zmniejszyć prawdopodobieństwo popełniania błędów, albo jak zmniejszyć prawdopodobieństwo, że te błędy będą w skutkach katastrofalne. Dlatego zapraszam. Zacznijmy od takiej prostej rzeczy, jak to, że warto poznać sprzęt, w którym będziemy pracować. Dotyczy to zarówno kamer, jak i telefonów. Jest sześć parametrów, od których ustawienia nie możemy w żaden sposób uciec. Niestety. Sześć, ja ich wyodrębniłem, może jest ich trochę więcej, no ale tak, jakieś decyzje musimy podjąć, tak, bo to, to te parametry często nie mają czegoś takiego jak auto. Następna sprawa, o której chciałem powiedzieć, no trochę się wstydzę, jestem zażenowany i zaraz pomyślicie, gość wariował po prostu. Mianowicie chciałem porozmawiać o włączaniu i wyłączaniu kamery. <laughs> Prawda, że trywialne i wydaje się, że nie bardzo jest o czym mówić. O, jest o czym mówić. Kolejna sprawa, przedmiot sporów, polemik w internecie, to trochę taki temat jak opony w rowerze, tak tysiące pomysłów, tysiące, tysiące koncepcji. To są karty pamięci i w ogóle pamięć. Następny temat, o którym chciałem opowiedzieć, to jest prąd. Prąd, czyli w przypadku kamer baterie czy telefonów. Omówię tutaj trzy podstawowe metody mocowania kamery, to znaczy tak, mocowanie sztywne na kierownicy, mocowanie na kasku i mocowanie na klatce piersiowej. Powiemy sobie jeszcze o pobocznych różnych mocowaniach, a na końcu opowiemy sobie o moim mocowaniu, czyli tym, które uważam za najlepsze. Data i czas w kamerach. E, Dlaczego warto mieć dobrze ustawioną datę i czas? Porozmawiamy sobie teraz o telefonach, to znaczy o jakichś specyficznych rzeczach związanych z robieniem zdjęć czy kręceniem filmów telefonem. Dwa słowa jeszcze o dźwięku w kamerach. Przejdziemy sobie do czegoś, co roboczo można nazwać, ja to nazwałem ten, ten rozdział, różne banalne uwagi. Gdybym połowę z tych uwag sam stosował, to na pewno miał lepsze filmy, no ale zebrałem wszystko, co stosuję i co wydaje mi się, że powinienem stosować, a nie zawsze to robię, żeby, żeby to sobie wszystko omówić. No to trochę tak, mam nadzieję też kręcąc te filmy, że to trochę będzie na takiej zasadzie, jak to się mówi, tłumaczył, tłumaczył rzeczy banalne, aż sam to w końcu zrozumiałem i zaczął stosować, więc może jak, jak o tym opowiem, to sam będę pamiętał, <laughs> żeby to, to potem stosować.